Witajcie! Słyszy się czasem, że jeden w boju to nie wojownik. To szczególnie ważne wtedy, gdy trzeba działać wspólnie, a samemu naprawdę trudno cokolwiek zrobić. Jest jeszcze jedno powiedzenie i brzmi ono zupełnie inaczej. Nawet jeden w boju to wojownik. Oznacza to, że niekiedy pojedynczy człowiek może naprawdę wiele. Na przykład zmienić życie dziesiątek czy setek ludzi, albo całej wioski, a nawet ingerować w góry. I to dosłownie. Dziś porozmawiamy o człowieku, który udowodnił, że będąc naprawdę zorientowanym na jakiś cel, nie ma rzeczy niemożliwych. Jego historia rozpoczęła się wiele lat temu, a mianowicie w odległym 1959 roku, kiedy to on, młody 23-letni Huang Dafa, powrócił po studiach z miasta do rodzinnej wioski Kao Wangba, położonej na północy prowincji Guangzhou w Chinach. Po kilku latach, nazwijmy to spędzonych w cywilizacji, w swojej wiosce zobaczył tylko głód. Lokalni mieszkańcy żyli bardzo biednie, a jedynymi rzeczami, które pozwoliły im nie zginąć, były rosnące tam ziemniaki i kukurydza. Najstraszniejszy w wiosce był brak wody, a jedyna studnia, która tam działała, każdego roku coraz bardziej wysychała. Dlatego wszyscy, korzystając z niej, przestrzegali ścisłych norm, ledwie wystarczających na ugotowanie jedzenia. Co za tym idzie, przez brak wody w wiosce nie miał szans urosnąć tradycyjny chiński ryż. W Kao Wangba brakowało też elektryczności. Jeśli nie było tam takich rzeczy, nie trudno się domyślić, że droga prowadząca do miejscowości też znalazła się w fatalnym stanie. Jako że przechodziła ona przez górę, wioska została praktycznie całkowicie odcięta od reszty kraju. Huang Dafa miał wiele pomysłów na poprawę tej sytuacji. Chciał tego jak nikt inny, ale jak wówczas myślał, tylko zjednoczeni ludzie wspólnym pomysłem i działaniem mogą stworzyć nowoczesną osadę z zacofanej i zapomnianej wioski. Mężczyzna nie wiedział jeszcze, z jakimi trudnościami przyjdzie mu się zmierzyć i ile lat zajmie realizacja jego marzenia. Nawiasem mówiąc, postanowił poprawić życie pozostałych mieszkańców i wyznaczył sobie kilka celów. Zbudować drogę oraz doprowadzić do wioski prąd, a także wodę. Z tak świetnymi pomysłami jeszcze w tym samym roku mieszkańcy wybrali go na przewodniczącego wioski, odpowiednik naszego sołtysa. Pierwszą rzeczą, jaką Huang się zajął, było poszukiwanie wody. Znalazł ją w pobliżu rodzinnej wioski. Problem w tym, że było to po drugiej stronie rzeki. Oczywiście w wiosce brakowało pieniędzy na budowę kanału, a władze prowincji odmówiły sfinansowania prac. Huang odwiedził w tej sprawie dziesiątki urzędów, aż w końcu zrozumiał, że tak naprawdę nikogo nie interesuje jego wioska i jej mieszkańcy. Po krótkim namyśle Huang postanowił wybudować tunel doprowadzający wodę do wioski zupełnie samodzielnie. Jak powiedział później mężczyzna, rodzice wychowali go tak, że jeśli już złożył taką obietnicę, to musiał ją spełnić. Tak zaczęła się wojna Huanga z wielką górą. Uzbrojony w kilof i najprostsze narzędzia, mężczyzna zaczął wydrążać przejście w skale.
Trudno w to nawet uwierzyć, patrząc teraz na te zdjęcia, ale pierwsze 100 metrów wykopał sam, zupełnie się nie oszczędzając. Co więcej, prace były dodatkowo skomplikowane, ponieważ kanał prowadzić miał przez stromą stronę góry. W pewnym momencie ryzyko upadku w trakcie drążenia tunelu stało się naprawdę ogromne. Mieszkańcy wioski początkowo popierali plan Huanga i starali się mu pomóc. Ale jak to zwykle bywa, w końcu mężczyzna został sam ze swoim kilofem przeciwko ogromnej górze. Miejscowi zauważyli pierwsze zmiany w skale dopiero po przeszło 5 latach i wtedy na nowo uwierzyli w szalony plan szefa wioski. Wkrótce dołączyły do niego nowe osoby, aż w końcu liczba robotników sięgała blisko 300. Po 10 latach 200-metrowy kanał w skale był gotowy. Ludziom brakowało jednak wiedzy na temat nawadniania i dlatego cała praca poszła niemal na marne. Długo oczekiwana woda wcale nie zaczęła płynąć. Co ciekawe, dziś tunel używany jest jako krótsza droga przez górę, ale jego pierwotny cel, doprowadzenie wody, do tej pory nie został osiągnięty. Być może ktoś inny po takiej porażce w końcu by się poddał, ale nie Huang. Mężczyzna udał się do miasta i przez kilka lat uczył się wszystkiego, co dotyczyło zaopatrywania w wodę. Trafił nawet na praktyki do pewnej elektrowni wodnej. Po ich ukończeniu wrócił do wioski, mając już niezbędną wiedzę, a co najważniejsze, doświadczenie. Przekonał też administrację prowincji do przeznaczenia na zagrożoną wioskę 60 tysięcy juanów, czyli około 12 tysięcy dolarów. Miejscowi dołożyli kolejne środki, około 2000 dolarów. Wtedy wznowiono pracę nad doprowadzeniem wody. Gdy Huang zaczął budować pierwszy tunel, miał zaledwie 23 lata. Doprowadzając pracę do końca, skończył 58 lat. Można więc powiedzieć, że całe dorosłe życie Huanga było więc poświęcone tunelowi przechodzącemu przez górę. Był swego rodzaju zakładnikiem tunelu, ale robił to z własnej woli. Jak później powiedział, przez te dziesięciolecia nie chciał rezygnować z całego przedsięwzięcia, bez względu na to, jak ciężka była to praca. Zawsze wiedział, że projekt musi zostać doprowadzony do końca. W 1992 roku rozpoczęto pracę nad stworzeniem drugiego kanału. Huang tym razem był pewien pozytywnego rezultatu. Znów postawiono na prace ręczne, ale przy pomocy lekkiego sprzętu. Kolejne 3 lata zajęło stworzenie kanału o długości 7200 metrów i kanałów odwadniających o długości 2200 metrów. Sieć ciągnie się teraz przez 3 góry, 10 wzgórz i dociera do innych wiosek. Bez względu na to, jak trudne to było, od 1995 roku kanały spełniają swoją funkcję. Do tego czasu osiągnięto też dwa inne cele związane z doprowadzeniem elektryczności i budową drogi, to również dzięki wysiłkom Huanga.
Gdy wszystko było gotowe, innowacje zmieniły życie niemal 2000 ludzi w rodzinnej wiosce Huanga i blisko 7 tysiącom mieszkańców sąsiednich osad. Zaczęli oni uprawiać ryż, nawet do 500 tysięcy kilogramów rocznie i hodować zwierzęta. Społeczność ma teraz do dyspozycji 60 hektarów nawadnianych żyznych gruntów. Dzięki jednej osobie życie we wsi radykalnie się zmieniło. Dobrobyt ludzi wzrósł, dzieci zaczęły się kształcić. Na każde 100 rodzin dzisiaj przypada około 30 absolwentów szkół kierunkowych i wyższych. To prawda, że uszczęśliwiwszy sąsiadów, sam Huang wiele stracił, w tym córkę i innych członków rodziny. Nie miał czasu się z nimi pożegnać, musiał nieustannie przebywać w górach i monitorować postępy pracy. Teraz ma 83 lata i wciąż co jakiś czas jeździ w góry, sprawdzając, czy kanał, który teraz nosi jego imię, działa poprawnie. Jak pokazuje ta historia, nic nie jest niemożliwe dla człowieka ukierunkowanego na określony cel, nawet jeśli jest on samotnym wojownikiem. Huangowi 36 lat zajęło, by wzbogacić swoją rodzinną wioskę i pokonać górę. Czy zgadzacie się, że każdy człowiek może zmienić bieg historii? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. To wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, możecie polubić to wideo i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia niebawem.